Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Zapomniana Biologia. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu o naukowcu, który jako pierwszy przedstawił najbardziej rozbudowaną koncepcję teorii ewolucji. I wcale nie był to Karol Darwin. Osobą tą był Jean Baptiste Lamarck, francuski przyrodnik, żyjący w latach 1744-1829. Lamarck swoją teorię ewolucji ogłosił w 1809 roku w swoim dziele Filozofia zoologii. Co ciekawe, w tym samym roku urodził się inny znany ewolucjonista, Karol Darwin. Według Lamarcka pogląd o stałości gatunków był nie do utrzymania, ponieważ na podstawie obserwacji zwierząt można było zauważyć liczne podobieństwa między osobnikami pochodzącymi z różnych gatunków. Lamarck wskazywał na to, iż jedne gatunki przechodzą w drugie w sposób stopniowy, tworząc przy tym liczne formy przejściowe. Konieczne jest więc przekształcenie systemów klasyfikacji, gdyż większość z nich nie odzwierciedlało ewoluującej przyrody, a stanowiło systemy sztuczne z arbitralnymi regułami taksonomicznymi. Przyczyna sztuczności tych systemów wynikała z tego, iż w momencie ich tworzenia nie znano tylu gatunków, ile znano w czasach Lamarcka, więc ich segregacja odzwierciedlała tamten miniony stan wiedzy. Wraz z rozwojem nauki należałoby unowocześnić metody taksonomiczne, tak aby odzwierciedlały one nowe odkrycia. Aby to zrobić, należało się zdaniem Lamarcka odwołać do anatomii porównawczej, która pozwalała wykazać, że różnice między gatunkami umożliwiają na ułożenie ich w pewien ewolucyjny ciąg. Układ klasyfikacyjny powinien więc odzwierciedlać stopień podobieństwa między gatunkami, nie tworząc rozgałęzienia jak w systemie Linneusza, lecz raczej hierarchiczny szereg, w którym na dole znajdą się organizmy o najprostszej budowie, a na górze organizmy o budowie doskonałej. Zdaniem Linneusza pomiędzy każdym hierarchicznym szczeblem tej taksonomii powinny znaleźć się organizmy pośrednie i to one świadczyć będą o ewolucyjnym przejściu z jednego stopnia na drugi. Ta próba zreformowania taksonomii doprowadziła Lamarcka do stworzenia jednej z pierwszych i obok teorii Darwina najbardziej wpływowych koncepcji ewolucjonistycznych. W swojej nowatorskiej klasyfikacji Lamarck podzielił system natury w sposób następujący. Na początku wśród tworów przyrody rozróżnił ciała żyjące, czyli uorganizowane, wśród nich znalazły się zwierzęta i rośliny. Następnie wydzielił z nich ciała niezorganizowane, czyli te pozbawione życia. Tutaj jako przykład podawał minerały. Były to dwa osobne zbiory, które nie należały do wspólnego procesu ewolucyjnego, dlatego pomiędzy nimi nie było żadnych form przejściowych. W taksonie ciał zorganizowanych wyróżnił dwa królestwa, zwierząt i roślin. Pomiędzy nimi również nie było żadnych stanów pośrednich. Zwierzęta i rośliny nie ewoluowały według niego jedne w drugie, gdyż istniały pomiędzy nimi zbyt duże różnice, polegające głównie na tym, że jedne posiadały czucie, drugie zaś nie.
W królestwie zwierząt hierarchia układała się następująco. Najwyższe miejsce, czyli to najdoskonalsze, zajmowały ssaki, poniżej nich umieszczone zostały ptaki, następnie gady i ryby. Pod nimi zaś znajdowały się zwierzęta bezkręgowe. Te ostatnie Lamarck poszeregował kolejno na mięczaki, wąsonogi, pierścienice, skorupiaki, pajęczaki, owady, robaki, promieniaki, polipy i wymoczki. Logika, jaką kierował się Lamarck przy ustanawianiu tej hierarchii, oparta była na ustaleniu, czy organizm posiadał narząd lub układ, który zbliżał go do doskonałości, którą osiągnęły ssaki, czy też nie. Zatem zwierzęta, które na przykład nie posiadały czucia lub nie rozmnażały się płciowo, zajmowały niższe miejsce niż te, które charakteryzowały się tymi cechami. Wyżej od nich były zwierzęta, które posiadały oprócz tych cech również układ nerwowy. Następnie te, które posiadały układ krążenia i tak dalej. Doskonałość wśród ssaków posiadał jedynie człowiek. Ewolucja w koncepcji Lamarcka zachodziła więc według tego hierarchicznego schematu. To znaczy zawsze od zwierząt najprostszych do tych doskonałych. I podlegała ona jednemu prawu zoologicznemu, które brzmiało w sposób następujący. Postęp w złożoności organizacji ulega w ogólnym szeregu zwierząt anomaliom spowodowanym przez wpływ okoliczności miejsca zamieszkania i przez wpływ nabytych przyzwyczajeń. Prawo to oparte było na trzech aksjomatach. Pierwszy mówił, że zmiana środowiska powoduje zmianę potrzeb u zwierząt. Drugi, że każda zmiana potrzeb powoduje zmianę w zachowaniu. Zaś trzeci mówił, że każda zmiana w zachowaniu powoduje użycie jakiejś konkretnej części ciała. Zmiana w zachowaniu odzwierciedlała się w zmianach morfologicznych zwierzęcia, które z kolei możliwe było dzięki dwóm sformułowanym przez Lamarcka prawom ewolucyjnym. Pierwsze nazwane zostało przez niego prawem wzrostu narządów i mówiło o tym, że częste używanie narządu zwiększa jego zdolność, rozwija go i powoduje uzyskanie większych rozmiarów i większej siły działania. Prawo to Lamarck ilustrował swoim słynnym przykładem żyrafy. Jak tłumaczył, żyrafa, próbując jeść liście z coraz wyższych partii drzew, była zmuszona do tego, aby coraz bardziej wyciągać swoją szyję, przez co stawała się ona coraz dłuższa. Lustrzanym odbiciem tego prawa było prawo degeneracji narządów, stwierdzające, iż nieużywanie narządów, utrwalone przez nabyte przyzwyczajenia, zuboża stopniowo narząd i w końcu czyni go niewidocznym. Tę sytuację Lamarck ilustrował utratą wzroku u zwierząt mieszkających pod ziemią lub w miejscach z ograniczoną widocznością. Jeżeli zmysł wzroku jest nieprzydatny w ich środowisku, przez co go nie używają, to w konsekwencji zwierzęta te zupełnie stracą narząd, który był za to odpowiedzialny. Jeżeli zmysł wzroku był nieprzydatny w środowisku zwierząt, to zwierzęta go nie używały, a w konsekwencji traciły ten narząd. Drugim prawem ewolucyjnym było prawo dziedziczenia cech nabytych, które mówiło o tym, iż wzmocnienie lub zubożenie danego narządu jest przekazywane kolejnym pokoleniom. Dziedziczenie cech nabytych odpowiedzialne było również za obserwowaną w przyrodzie bioróżnorodność. Osobniki nabywały wiele cech w swoim życiu, a to, co przekazywały swoim potomkom, było zawsze trochę inne od tego, co przekazywali inni przedstawiciele tego samego gatunku. Ponieważ każdy osobnik ćwiczył inne narządy, próbując dostosować się do środowiska, wytwarzał inne cechy, tworząc różnorodność wewnątrzgatunkową, a później doprowadzał do przekształcenia się gatunku w gatunek zupełnie nowy. Jeżeli więc gatunki powstają naturalnie, to czy konieczne jest istnienie jakiejś siły wyższej, tak charakterystycznej dla systemów Linneusza i Arystotelesa? Jak tłumaczył Lamarck, jego koncepcja ewolucji nie podważała istnienia Boga, a on, jako przyrodnik, nie chciał się mieszać w rozważania metafizyczne. Stwierdzał jednak, iż obie koncepcje mogą być ze sobą kompatybilne, gdyż to Bóg mógł wyznaczać prawa, jakimi później kierował się proces ewolucyjny. W swoim systemie taksonomicznym Lamarck wykazywał, że ewolucja posiada pewne ograniczenia. Twory przyrody nieposiadające życia nie mogą przemienić się w twory żyjące. Tą linię demarkacyjną, która wyznaczała podział na to, co jest ożywione i co jest nieożywione, było istnienie w tym, co ożywione, immanentnej siły pozwalającej na zachodzenie procesów rozwojowych. Życie w ujęciu Lamarcka było porządkiem i stanem rzeczy, który w ciele pozwala na ruchy organiczne. Aby więc życie mogło funkcjonować, musiała zaistnieć jakaś siła pobudzająca je. U zwierząt niższych było nią po prostu oddziaływanie środowiska, a u tych wyżej rozwiniętych ich akty woli. Reakcja na siłę pobudzającą była możliwa zdaniem Lamarcka dzięki dwóm rodzajom fluidów: cieplnemu i elektrycznemu. Cieplny stanowił przygotowanie do wykonania ruchu, podczas gdy elektryczny był za niego bezpośrednio odpowiedzialny. U organizmów wyższych fluid elektryczny przerodził się później w fluid nerwowy, stanowiący podstawę dla powstania układu nerwowego, a później do wytworzenia siły woli. Dzięki sile woli zwierzęta mogły więc kierować swoim fluidem nerwowym, co też oznaczało, że mogły świadomie rozwijać dane narządy i tym samym wyznaczać swoją ewolucyjną drogę. Zwierzęta niższe posiadały jedynie nieuświadomione przez nie czucie wewnętrzne, które zwyczajowo określa się mianem instynktu. Instynkt zwierzęcy nie był przejawem inteligencji, a składały się na niego dwa czynniki. Po pierwsze wpływ środowiska, po drugie zaś dążenie do zaspokajania potrzeb. Dążenie to zmieniało się w przyzwyczajenie, które w konsekwencji doprowadzało do rozwoju przydatnych dla tych zwierząt narządów i dalszej ewolucji. W przeciwieństwie więc do zwierząt wyższych, u zwierząt niższych nie zachodziła możliwość świadomego, wolitywnego wyboru narządu, który miałby się dalej rozwijać.
Ewolucyjna koncepcja Lamarcka nie cieszyła się dużą popularnością we Francji, w której dominował pogląd o stałości gatunków promowany przez Georgesa Cuviera. Podaje się wiele powodów, dla których koncepcja Lamarcka przeszła początkowo bez echa w jego własnej ojczyźnie. Chociażby wskazuje się na negatywne podejście Lamarcka do chemii Antoine Lavoisiera, które w konsekwencji miało doprowadzić do jego izolacji we francuskiej wspólnocie naukowej. Wpływ na negatywny odbiór filozofii zoologii mogło mieć również specyficzne stanowisko jej autora, który wychodząc z założenia, iż prawidłowość jego poglądów jest oczywista, stwierdzał, że nie wymagają one przedstawienia żadnej dodatkowej argumentacji na ich rzecz. Lamarck na przykład nie zważał na odkrycia paleontologiczne tamtego czasu, ignorując to, iż mogą one posłużyć jako dowody ewolucji gatunków. Ważne jednak jest to, że pomimo początkowej marginalizacji, pod koniec pierwszej połowy XIX wieku zaczął kształtować się ruch intelektualny podważający koncepcję statyczności gatunków i rozpoznający Lamarcka jako ojca ewolucjonizmu. Jednym z takich pierwszych pro-lamarckowskich ewolucjonistów był Herbert Spencer, który już w 1852 roku w swoim artykule Development Hypothesis krytykował kreacjonistów i stawał w obronie tezy o ewolucyjnej genezie gatunków. Warto pamiętać, że było to 7 lat przed tym, zanim Darwin opublikował swoje o powstawaniu gatunków. To zaangażowanie Spencera docenili późniejsi historycy nauki. Na przykład w swoim podsumowaniu odkryć naukowych XIX wieku John Fiske właśnie jemu, a nie Darwinowi, przypisuje autorstwo pierwszej całościowej koncepcji ewolucji, tłumacząc, że niesłusznie ewolucjonizm utożsamia się z darwinizmem, gdyż ten ograniczył się jedynie do biologii, podczas gdy Spencer, stosując ten termin przed nim, uznał ewolucję za podstawę działania świata. Do podobnych wniosków doszedł również inny historyk, Frederick Harrison. W swoim wykładzie z 1905 roku poświęconym pamięci Spencera również podkreślał jego pierwszeństwo, a także wskazywał na uniwersalny charakter ewolucyjnego procesu, który postulował Spencer i który sprawiał, że logikę ewolucyjną można było stosować nie tylko do biologii, ale również kosmologii, zoologii, a nawet etyki. Spencer stosował logikę ewolucyjną do wyjaśniania zjawisk, zanim ukazało się o powstawaniu gatunków. Już w 1855 roku w swoich The Principles of Psychology przyjmował, iż mózg i układ nerwowy podlegają ciągłym modyfikacjom, które kumulując się stopniowo doprowadzają do wytwarzania nowych funkcji. Ewolucja sama w sobie jako proces rozwoju polega na rozwoju struktur, które przez coraz większą komplikację przechodzą z prostych bytów homogenicznych do coraz bardziej skomplikowanych bytów heterogenicznych. Jako że proces ewolucyjny dotyczył całej rzeczywistości, można go było zaobserwować w każdej sferze, od kosmosu przez struktury geologiczne po struktury społeczne.
Dokładniejszy mechanizm ewolucyjny odnoszący się wprost do świata zwierząt i roślin Spencer przedstawił w swoich The Principles of Biology z 1863 roku. Tam za Lamarckiem przyjmował, że dziedziczenie cech nabytych i wpływ środowiska są głównymi czynnikami wpływającymi na ewolucję organizmów żywych. Spencer, podobnie jak francuski zoolog, stwierdzał, że zmiana otoczenia wpływa na zachowanie zwierząt i ukierunkowuje je na wytwarzanie cech, które są przydatne do utrzymania się tych zwierząt w środowisku. Gdy więc zaczyna się proces adaptacji do środowiska, zwierzęta modyfikują swój behawior, a gdy ten się utrzymuje, wpływa w konsekwencji na ich morfologię. Ta przemiana zwierzęcia będzie w konsekwencji dziedziczna i pozwoli gatunkowi utrzymać się w danym środowisku. Aby zwierzę mogło się przystosować, musi zachodzić równowaga pomiędzy organizacją jego struktury a środowiskiem, w którym funkcjonuje. Relację tą Spencer określał prawem równowagi. Jej zachwianie oznaczało, że zwierzę nie posiadało takiej struktury, która pozwalałaby mu przeżyć w danym otoczeniu. Moment ten staje się przyczyną zmian ewolucyjnych. Jednak w przeciwieństwie do Lamarcka nie uważał on, że zwierzęta ewoluują na drodze używania i nieużywania narządów, gdyż niektóre części ciała nie mogły się rozwijać w taki sposób, na przykład struktury kostne. Musiał więc istnieć jakiś element pośredniczący, którego zmiana skutkuje zmianą w tego typu częściach ciała. Tym zapośredniczeniem były molekuły, z których zdaniem Spencera składały się organizmy. Relacja między tymi elementami budulcowymi organizmu a środowiskiem określała, czy był on w stanie równowagi, czy też nie. Jeżeli więc organizm był dostosowany do środowiska, molekuły, z których się składał, pozostawały w stanie równowagi. Jeżeli jednak warunki środowiskowe zmienią się, wewnętrzna równowaga pomiędzy molekułami zostanie zakłócona. Spowoduje to rearanżację molekuł we strukturze, która objawiać się będzie zmianami morfologicznymi organizmu, bądź też jego obumarciem. W konsekwencji każdy organizm będzie dążył do tego, aby osiągnąć równowagę wewnętrzną między swoimi cząstkami elementarnymi. W osiągnięciu tego celu przeszkodzić mu mogą czynniki zewnętrzne, do których nie jest dostosowany i które doprowadzają do załamania się równowagi pomiędzy jego molekułami. Organizm musi się więc wciąż od nowa przystosowywać, aby tą równowagę odzyskać. Jeżeli zmiana środowiska jest permanentna, to czynnik zewnętrzny w końcu modyfikuje organizm w taki sposób, że przearanżowane cząstki odzyskują równowagę, co przejawia się w transformacji gatunku. Wielość sposobów, w jakie czynniki zewnętrzne mogą wpływać na organizmy, sprawia, że ewoluują one w różnych kierunkach.
Dlatego każdy stymulant środowiskowy może zadziałać na molekuły w taki sposób, że wytworzy różnorodne zmiany, a w końcu bioróżnorodność w przyrodzie. Czynniki zewnętrzne najlepiej oddziałują na organizm w okresie jego młodości, gdy ten jeszcze się rozwija. Związane jest to z procesem dziedziczenia. Jak proponuje Spencer, proces dziedziczenia polega na przekazywaniu tych hipotetycznych molekuł. W czasie reprodukcji molekuły rodziców ulegają wymieszaniu, tworząc nowy organizm. Skoro jednak molekuły potomka pochodzą z dwóch różnych źródeł, to nie są one od razu w stanie równowagi. W trakcie ontogenezy organizm dąży do osiągnięcia tej równowagi i wtedy najbardziej jest podatny na działanie czynnika zewnętrznego, który ostatecznie kształtuje sposób aranżacji jego molekuł. A ponieważ molekuły na drodze dziedziczenia przekazywane są od wielu pokoleń, ich aranżacja może sprawić, iż pojawi się cecha któregoś z przodków. Stąd też organizm potomny nie jest nigdy prostą mieszanką cech rodziców, a może przejawiać atrybuty poprzednich pokoleń. Specyfika dziedziczności molekuł sprawia, że zwierzęta będące hybrydami różnych gatunków będą posiadać bardziej niestabilne molekuły od zwierząt w cudzysłowie czystych, czyli pochodzących od rodziców z tego samego gatunku, gdyż hybrydy otrzymują te molekuły z całkowicie różnych źródeł. Taka krzyżówka, taka hybryda będzie posiadała zakłóconą równowagę wewnętrzną przez całe życie, a jej narządy nie będą ze sobą współdziałały, ponieważ mają w sobie cechy odziedziczone od gatunków, które funkcjonowały w innych środowiskach. Taki organizm będzie miał gorszą konstytucję niż taki, którego przodkowie byli już wcześniej zaadaptowani do danego otoczenia. Głównym czynnikiem ewolucyjnym według Spencera będzie więc oddziaływanie środowiska. Organizmy będą próbować się do niego przystosowywać w taki sposób, jak wyjaśniał Lamarck, czyli przez używanie i nieużywanie narządów. Z tą różnicą, że u Spencera to używanie i nieużywanie skutkować będzie rearanżacją wyprowadzonych z równowagi molekuł i dopiero ta rearanżacja doprowadzać będzie do zmian fizycznych organizmu. Obok tego bezpośredniego czynnika, który Spencer nazywał po prostu adaptacją, istniał według niego jeszcze inny czynnik dodatkowy, który Spencer zapożyczył od Karola Darwina. Tym czynnikiem był dobór naturalny. Dobór, zdaniem Spencera, był odpowiedzialny za tworzenie się struktur, które nie mogły się wytworzyć przez oddziaływanie środowiska, czyli wszystkich tych cech, które powstały na drodze walki o byt. I Spencer podawał przykład żółwiej skorupy, która miała powstać jako ochrona przed drapieżnikami. Tak więc narządy, które miały funkcję pasywną, na przykład posiadały funkcję obronną, powstawały w wyniku działania doboru naturalnego, w przeciwieństwie do tych, które miały funkcję aktywną, bo te powstawały w wyniku działań procesów zaproponowanych przez Lamarcka. Dobór naturalny miał więc bardzo ograniczoną funkcję twórczą i mógł działać na stworzonych organizmów, samemu ich nie wytwarzając, ponieważ za to wytwarzanie odpowiedzialne było dziedziczenie cech nabytych. Spencer uzasadniał swoją tezę o małej roli doboru na przykładzie zwiększenia się szczęk. Wiadomo, jaka jest funkcja przystosowawcza takiego powiększenia, a raczej trudno takie powiększenie skorelować z wymieraniem organizmów o małych szczękach. Dobór więc nie działa tu ani jako przyczyna, ani jako czynnik wspierający powstanie tej cechy. Dopiero wymóg środowiska, a co za tym idzie używanie tej części ciała, tych szczęk, mogło doprowadzić do powiększenia tego narządu. Dobór naturalny mógł co najwyżej pomagać w utrzymaniu się takiej cechy, czy też ewaluacji jej wartości przystosowawczej, lecz nie doprowadzał do ich powstania. Ważniejszą rolę dobór odgrywał w przypadku roślin i innych organizmów, które nie były aż tak skomplikowane jak na przykład ssaki. Wśród nich dobór był głównym czynnikiem ewolucyjnym. Wraz z komplikowaniem się budowy organizmów w trakcie procesu ewolucyjnego rola doboru się zmniejszała. Spencer, jak wielu innych przyrodników, po zapoznaniu się z teorią Darwina był sceptyczny co do doboru jako mechanizmu, który mógłby wytwarzać cechy. Część problemów z zaakceptowaniem doboru jako jedynego mechanizmu ewolucyjnego polegała na tym, że Darwin nie zaproponował żadnej nowej teorii dziedziczenia. Stąd też wielu późniejszych przyrodników odwoływała się do teorii Lamarcka i w ten właśnie sposób w drugiej połowie XIX wieku Lamarck stał się bardzo popularnym badaczem, co było ciekawym zakończeniem historii jego teorii, która na początku XIX wieku została zupełnie zignorowana. Oczywiście ani Lamarck, ani Spencer nie byli jedynymi przyrodnikami, którzy przed Darwinem proponowali jakiś rodzaj koncepcji ewolucyjnej. O tych pozostałych przyrodnikach, tych wczesnych protoewolucjonistach, będę chciał Państwu opowiedzieć w przyszłym odcinku Zapomnianej Biologii. Bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia.